Jeszcze trochę. I drugie drzwi. Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, zaczynamy z lobby hotelowego. To jest moje ulubione miejsce do początku vlogów i tyle tylko powiem. I jedziemy w mega fajne miejsce, w mega ciekawe miejsce. Już rok temu tam byliśmy, ale niestety nie weszliśmy. Już się pewnie przestraszyliście, że znowu to samo. Nie, nie weszliśmy tam, ponieważ było trzeba rezerwować i niestety nam się nie udało. Teraz byłem mądry, dużo wcześniej zarezerwowałem miejsce. Jest za piętnaście dziewiąta, także pierwszy termin wejścia do tego budynku, bo to jest budynek, jest o dziewiątej, więc mam nadzieję, że przez to, że wybrałem poranną godzinę, to, że będzie mało ludzi. Jeśli nie, to będzie trochę gorzej, bo jak jest dużo ludzi w takich fajnych miejscach, to wygląda to gorzej. Zobaczymy. Pierwszy termin, jesteśmy rano, ranek, panek, mam nadzieję, że się uda. Zaczynamy tego vloga za trzy, dwa, jeden. I mamy przymusowy spacerek.
Wszystko dobrze, gdybyśmy nie musieli, wiesz, się śpieszyć, nie?
No.
Gdybyśmy nie mieli terminu zarezerwowanego.
A zamówiłem Ubera dobrze, po prostu nas wysadził jedenaście minut za wcześnie. <laughs> Idziemy. Poranek na spacerku. Mamy już opaski, odebraliśmy bilety. Pokaż mi na swoją, pokaż rączkę, że masz.
Rączkę. Oj, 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 tutaj, poczekaj, tata.
O, pięknie. No i niestety, tak jak się spodziewałem, jest dziewiąta rano, że spóźniliśmy się pół godziny, ale to nic nie zmienia i tak jest full ludzi, więc... więc...
Ale dużo mniej niż ostatnio.
No tak, ale i tak będzie, będzie tłoczno tam. Ja widziałem kogoś, kto był o szóstej rano, tylko że dogadał się chyba z miejscem po prostu. I nikogo nie było, to wtedy było super. Dostaliśmy folię na buty. Tutaj mamy do odebrania okulary. Nie wiem, kurde, bo ja znam chyba dwa pokoje, a nie zapoznałem się z trzecim. Nie wiem, po co są te okulary. Zobaczymy. Charlie! Okularki! Mamie daj. Wkładamy. Wkładamy, wkładamy.
Jej!
Bingo! Pokaż, pokaż się cała. Pokaż buty.
Pokaż buty.
<laughs> Pięknie. Jesteśmy gotowi. <laughs> Nie wiem, po co są te okulary. Chodź. Ja, ja mam kilka pomieszczeń, bo jedno pomieszczenie jest z tymi kulkami, no ty też masz pięknie.
Może razi słońce tak.
A drugie pomieszczenie jest, wiesz jakie? Że wszystko pod tobą to jest szklane.
To po to mamy te worki na nogach. My nie porysować szklanej podłogi, żeby była tak, żeby była czysta.
Tak myślisz? No może i tak. Może i tak. A będziesz dygała czy nie? Edytę jakby zabrać, co? Wjeżdżamy do windy z przyszłości.
O, dlatego trzeba mieć okulary w razie co.
Tak myślisz?
Ale fajowsko. Ale jasno jest.
Gdzie jest moja niunia? Nakładaj okularki.
Nakładaj okularki już, powiesz?
Czuję się jak te filmy wszystkie, co do przyszłości.
Ja bardzo lubię takie filmy.
No ja też właśnie. To jest pierwszy, nie wiem, pokój, pomieszczenie, nie wiem jak to nazwać. E, chyba są trzy, tak mi się wydaje. Tak się horrory zaczynają.
Wszystko to trochę przerażające jest.
Jak horrory, nie?
Ale uszy zatyka.
Angelika mówi, że się zżyga. Co to za problemy w raju?
Niedobrze mi jest. To, jest, to się wydaje, jakbyś tutaj miał taką przepaść pod sobą.
Nie, to nie jest jeszcze, to nie jest jeszcze ten pokój z przepaścią, Angelika już wymięka. Tutaj mamy odbicie, widzicie mnie? A tam dalej są ludzie, ale to są ludzie, którzy po prostu leżą tutaj. Widzicie tą panią w różowym? Ona gdzieś tam jest. Sto razy lepszy od tych wszystkich, wiesz, tarasów widokowych.
Super, że sto razy właśnie lepiej przez to, że nie ma barierek. Że to jest szyba.
A, po, a popatrz w dół.
Nie chcę, no, mi naprawdę jest niedobrze, bo ja mam taki lęk wysokości, że jak patrzę, to ja wiem, że to jest tylko szyba, nie? Ale moja głowa nie ogarnia, że to jest lustro. Ja mi się wydaje, jakbym naprawdę miała spaść.
Naprawdę jest tutaj przerażająco. E, nie wiem, czy wy to słyszycie, bo pewnie, pewnie możliwe, że jest zgiełk ludzi, ale jest muzyka jak w takich statkach kosmicznych, takich jak trochę te wszystkie, te wszystkie filmy, gdzie na przykład wysyłają ludzi na inne planety i oni budzą się za dwieście lat, wszyscy, cała planeta nie żyje, a oni żyją. To taki tu jest właśnie klimat. Gdzie jest Charlie? Gdzie jest Charlie? Gdzie ona jest? Bardzo fajnie, bardzo fajne miejsce, cudowne widoki, ale e, nawet ta dziewiąta naprawdę nic nie dała, jak Pudzian, nie dałoby nic i tak by to nic nie dało, nie dałoby nic. Ludzi jest full. Kojarzycie takie TikToki, gdzie jest e, taka, już nie pamiętam kurde piosenki, wyleciała mi teraz z głowy, ale jest taka a, u, a, d, d, u, a i później jest takie u, a, ha, ha, że się, że się śmieją z tego, z tego takiego instagramowego miejsca. No to tu jest faktycznie, można by było spokojnie z tego nagrać, czyli e, jak tu jest pusto, to jest tu rajsko, ale jak jest tyle ludzi, to już jest ciężej. W tych, w tych pokojach, gdzie są lustra, gdzie, gdzie są widoczki, to jest okej, ale w tym, gdzie były piłki, ludzie rzucili się na te balony jak na dzikusy, bili, ma maksymalnie uderzali w nie, e, przebijali nawet, więc... Ale fajnie, ogólnie mega, mega miejsce.
Ja się o nią boję, bo oni, wiesz, nie wiadomo, czy skoczą na nią, co kopną. Kopią cały czas. Piłki w górze, ona ma głowę nisko, kopią ją w głowę.
No, no tak, tak, tak.
Stresujące to było.
I just want you to know that I didn't throw your stuff away before you.
Jest, jest, jest. <laughs>
W ogóle nie fajnie.
Nie fajnie?
Przerażająco.
Moja mama by się tutaj po prostu zniszczyła. Chcesz podskoczyć?
Nie.
<laughs> Nie, nie rób, nie rób, nie rób tego. Nie rób tego. No, no jest bardzo wysoko.
Boję się.
Mamo, jeśli to oglądasz, to się wczuj teraz. Zobacz, to jest Bryant Park.
Ty, ale przecież to może pierdyknąć w każdym momencie.
Może pierdyknąć. Zobacz, że Bryant Park jest jak dalej, jak tam on. Jak mały, widzisz? Dobra, jeszcze sobie to mamo, to dla ciebie.
Oh, but just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her,
Niedobrze mi tu.
Niedobrze?
Za wysoko, za jasno, za jasno. Ja się, y, z- osoby, które mają lęk wysokości, nie powinny tu przychodzić. Nie do...
A ty masz lęk wysokości? Taki trochę tylko.
A nie? Mam, bo wszystko mi tu stoi. Twoja mama tam tłumaczy.
Tak, specjalnie dla mamy. Jeszcze tutaj już wychodzimy stąd, mamo, specjalnie dla ciebie kolejny kadr. Już mi się też wymiotować chce, więc nie wiem, o co chodzi, ale wczułem się. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest aplikacja Speakly. I Speakly towarzyszy mi już bardzo długo, dobrze to wiecie, ale ostatnio w moim życiu zaszły pewne zmiany, może powroty, przez które jeszcze bardziej potrzebuję aplikacji. Po pierwsze, pierwsza zmiana to to, że jestem teraz w Nowym Jorku i naprawdę piętnaście minut o poranku, piętnaście minut wieczorem i ta blokada mówienia mi maksymalnie schodzi, dzięki czemu mogę rozmawiać z panami uberzystami, z ludźmi w sklepie, z ludźmi w restauracjach. Drugim powodem jest to, że po roku czasu wróciłem na hiszpański, a hiszpański jest również językiem, który jest w aplikacji. Aplikacja Speakly została stworzona przez dwóch poliglotów. Opracowali bardzo fajny system, dzięki któremu uczysz się do pięciu razy szybciej. Ważne, oczywiście, że ważne, co pozwala nauczyć się języka w sposób komunikatywny, tak że możecie sobie rozmawiać już w cztery miesiące i to jest kolejna rzecz, która jest super. Speakly to jedyna aplikacja do nauki języków obcych, która faktycznie pozwala wybrać, jak chcesz się uczyć nowego słownictwa. Oferuje skupienie się na pisaniu, opcję wielokrotnego wyboru lub kombinację tych obu opcji dla jeszcze większej różnorodności w nauce. Aplikacja oferuje wszystko, czego potrzebujesz, aby nauczyć się języka. Poznasz nowe słownictwo, będziesz mieć ćwiczenia z mówienia, ćwiczenia z pisania, ćwiczenia z rozumienia, ze słuchu, a nawet rekomendacje muzyczne w języku, którego się uczysz.
I. I am not.
Oznacza to, że twoja nauka nigdy nie stanie się nudna i monotonna, ponieważ jest tak wiele do zrobienia i doświadczenia.
I'm.
Możecie uczyć się dziesięć lat w szkole, a i tak nic nie powiecie, bo się boicie, bo się wstydzicie, a tutaj stricte na komunikację jest nastawiony przekaz i to bardzo dobrze. Oczywiście języków jest full, jest hiszpański, jest angielski, z których korzystam, jest niemiecki, jest francuski, jest estoński bodajże, także znajdziecie coś dla siebie. Link macie w opisie. Co, miłej nauki języków, miłego podróżowania, no i sprawdzajcie się koniecznie.
I'm just afraid of being Well, I don't care, 'cause right.
Wyszliśmy właśnie z hotelu i zmierzamy do Targetu, bo y, jak ostatnio byłem w Targecie, gdzie my byliśmy w Targecie? Ty byłaś w Miami, znaczy na Florydzie, a ja byłem w Nowym Jorku, jak zobaczyłem, ile tam jest...
Wy... Ja byłam z kredką, tak. A byliśmy na początku w Nowym Jorku.
A, tak, właśnie, a tak, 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 właśnie, dokładnie.
Tam.
E, I jak zobaczyłem, ile tam jest słodyczy, nawet nie chodzi o ilość, tylko o kombinację, że ja, wiadomo, że w Stanach jest zawsze więcej kombinacji, nie wiem, M and M'sów, jakichś tam płatków, czegoś innego, wiadomo. Ale jak zobaczyłem, ile jest w Targecie, gdzie my, Mysza, byliśmy pierwszym razem w Stanach w sklepie, też znany jest...
W Miami.
Ale nie, jak się nazywa ten sklep?
Target?
Nie, właśnie...
Walmart?
Walmart, właśnie. E, jak byłem w Walmarcie, to... Wow, wow, wow. Jak byłem w Walmarcie, to byłem trochę zawiedziony.
Tak, mało było, ale w Targecie jest dużo większy wybór, mi się wydaje.
No właśnie.
Może też zależy w którym, natomiast y, ostatnio byliśmy w dwóch i było dużo słodyczy.
Tak, i było dużo. I jak zobaczyłem te wszystkie słodycze, to pomyślałem tylko o jednej osobie. Dym, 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 dym.
O, Nikolci.
O mojej siostrze.
Bardziej opłaca nam się kupić byle jaką walizkę, wrzucić to wszystko w tą walizkę i zabrać do Polski samolotem, dlatego że mamy dziewięć walizek w biznes klasie.
Mhm. Gdzieś nad bagaż.
Możemy wziąć trzy walizki na głowę duże, więc nie musimy płacić za wysyłkę, tylko po prostu byle jaką walizkę kupimy, a walizki w Targecie są tanie.
A, że możemy wziąć, tak. Szybki precelek. Dasz troszeczkę? Tacie? Nie. A mogę zobaczyć chociaż? Ten jest jakiś świeży.
O, ale jaki ciepły.
Cieplutki, świeżutki i gry. Tak się zastanowiłem, że ja chyba jestem naprawdę mega fanem Starbucksa. Oprócz kawiarni, do których chodzę i które uwielbiam, bardzo lubię takie produkty ze sklepów. To tylko inny smak, zawsze z Michaelem rano na kaca, na kawalerskim piliśmy. Tu mam jakąś kurde nowość, jakaś niby double shot energy, ale taka duża pucha. Zawsze widziałem takie malutkie tylko, więc, więc to może postawić naprawdę na nogi. Tu mamy jakieś cold brew, ja uwielbiam cold brew, jaka ładna buteleczka, więc to prawdopodobnie teraz wezmę.
Ostatnio ci kupiłam ze Starbucksa peppermint, a tu jest też z Dunkin' Donuts.
Ale to jest kawa, czyli to nie dla Nikoli.
Tak. Polar Peppermint. Poczekaj, nie, co to jest? Chocolate peppermint.
I czekolada, a coffee, no no właśnie.
A, coffee, coffee, coffee.
O, decaf jest nawet. Espresso. Fajne są, kurde, jest, mamy Dunkina.
U nas nie ma takiego wyboru, co?
Nie ma, nie ma, ale szukamy słodyczy. Nie będziemy brać kawy, bo po co? Ja mam tyle tej kawy, że...
Ja jej kupiłam kakao z, ze Starbucksa.
Tak? No tak, kupiłaś, kupiłaś. Dobra, szukamy słodyczy. Jest, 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 mamy.
Ty lubisz?
Mamy pierwsze.
To jest pyszne, ja sama takie uwielbiam. Kwaśne.
Bierzemy, bierzemy na pewno żelki.
Słyszysz, co ona mówi?
Co lubisz?
Ciuciu.
Lubisz to, ciuciu, tak, dobra. A to co to jest za bycze takie?
Lizaki?
<laughs> To też lubię. Wiem. Chciałem powiedzieć na początku, że chcę wziąć te chipsy, bo to klasyczne, które uwielbiam i na pewno wezmę, ale znając moją siostrę, to klasyki, nie? Musimy je wziąć, to te ostre.
Co to są?
Uwielbiam, to są chrupki te takie ostre, czerwone. Wiesz które?
I co, Nikola myśli, że będzie chciała?
No, nie wiem, czy będzie chciała to jest spróbowanie, ale obok zobaczyłem i wiesz, że to dziwak tak jak ja.
To będzie chciała.
Niebieskie chrupki. Niebieskie chrupki, nie? Ty też to lubisz? Znam moją siostrę bardzo dobrze i wiem, że, że niebieskie chrupki to coś, czego szuka. Jest królestwo M and M'sów, bierzemy wszystkie rodzaje. Bierzemy, znaczy oprócz klasyków, bierzemy te, bierzemy ciemne. Są jeszcze jakieś?
Peanut butter, karmel.
Są jeszcze jakieś?
A, to wziąłeś. Y, tu są same peanut, to bez sensu, bo te akurat są.
To są te klasyki. Nie, nie, nie. Tak.
Takie są białe jakieś.
Białe?
No.
Dobre białe?
No nie wiem, czy dobre, ale spróbujmy.
Bierzemy.
Peanut butter.
Bierzemy. Proszę, potrzymasz?
Chociaż potrzyma.
Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Skittle gummies. W ogóle, o, może te weźmiemy dla Nikoli.
Bierzemy. Fasolki na pewno.
Ja jej wzięłam też w Harrym Potterze, ale myślę, że możemy wziąć jeszcze jej takie. Jaki balon? Boże, jaka to jest ekscytacja.
Panato, panato.
Co to jest?
Panato nie.
Panato.
Pakuj do wózka wszystko, koleżanko.
Skittlesowa laska.
Mamy świąteczną półkę słodyczy całą. Tutaj mamy.
Czekoladki. Fajne.
Bierzemy, bierzemy wszystko. Reese's też bierzemy.
To już wzięłam Reese's.
A, wzięłaś, dobra. Jeszcze mamy coś? Tam jakieś M and M'sy świąteczne były.
Świąteczne M and M'sy.
Dobra. Wielka butla kawy, prawie półtora litra kawy. Kawa, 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 ale zaczek spoko, bierzesz taką dużą. Ja myślę, że ta zielona nakrętka to jest, żeby sobie pić z niej na przykład, taka duża. Mamy imprezę gdzieś w terenie.
Wow. Bierzemy to. Lemon, nie, zielona herbata, mięta i lemongrass.
No, to w twoim stylu, w twoim stylu. Różne cold brew, jakaś tam ice coffee. Fajne. Fajne kawa, sama kawa. Ty lubisz kawę, tak?
Ja lubię.
No, ty lubisz, lubisz. Zawsze mnie pytasz, co to cold brew. Spróbuj. <laughs> Tylko łyczka, nie, nie wąchaj, łyczka dużego spróbuj. <laughs>
Taka niedobre.
Nie?
Jak taka mm, słaba kawa, bez mleka, rozwodniona.
Słaba w sensie, że mniej, mało pobudzająca?
Mocna, mocna, ale taka kwaśna, no taka kwaśna.
A, właśnie. Dzisiaj randka w domu, no ale kto by płakał, jakby miał w pokoju taki widok, prawda? Romantycznie, kurczak z mango, ryż. Do tego właśnie, tutaj jest jakaś herbata tajska, zamówiłem, totalnie nie spodziewałem się tego. Myślałem, że to będzie jakaś zielona, lekka. Jest, jest, no jest naprawdę dziwna.
Wygląda jak sok marchewkowy.
I będziemy sobie szamać. A przed randką, żeby, żeby później po prostu nie robić głupich min na randce, spróbuję, spróbuję herbatę. To jest oficjalny test. Chodź, zobaczymy.
No ty, ty pierwszy spróbuj, żeby nie daje się dziecku najpierw.
<laughs> Właśnie chciałem ją, żeby... <laughs> Chciałem, żeby mój tester pierwszy. Mój tester pierwszy, pierwszy łyk. Na pewno nie jest ostra, więc możesz, spróbuj.
No jak jest niedobre, cokolwiek popsute. Nie można dzieciom dawać.
Jak?
Dobre? Czy to alkohol jest?
Dobre?
Niedobre.
Nie. Pytasz, czy to alkohol jest, mówi, że nie. Dobre czy nie? Dobre, jeszcze chcesz?
<laughs> Jakoś tak nie bardzo.
To jest mój tester. Poczekamy teraz pół godziny, jeśli wszystko będzie dobrze, to...
Przestań.
<laughs> Dobra, żartowałem oczywiście.
Mój. Mój króliczki. Chodź, mamusia zupkę da.
Właśnie.
To je, wiecie jak to smakuje? To smakuje jak matcha.
Tak?
Trochę, taka kredowy, kredowy posmak. Nie, nie lubię, ale no wypiję. Dobrze.
Jezu.
Tego jeszcze nie grali. Chodziliśmy po tym Targecie i wybraliśmy te wszystkie rzeczy, kupiliśmy je. Kurde, to nie taki Target, jak my chcieliśmy. Mało rzeczy, mało do wyboru, nie ma tych bajeranckich słodyczy, więc e, uwaga, odstawiłem Angelikę i Niunię do domu i uwaga, gdzie jestem? E, przy Targecie, ale gdzie? W New Jersey. Wywiało mnie do <laughs> New Jersey. Co prawda to tak brzmi górnolotnie, dlatego że my mieszkamy bardzo blisko, dosłownie przez wodę, tak jak mówiłem w którymś odcinku, więc, e, więc jechałem Uberkiem piętnaście minut, ale jestem teraz w prawdziwym Targecie. Pierwsza rzecz, którą nie mogłem znaleźć w tamtym Targecie. Reese's choinki. I to jest must have. Całe opakowanie jest jak choinka, a w środku choineczki z masą orzechową. Zakupy zrobione, cztery siaty pełne, zapłaciłem około dwieście dolarów, więc sto dziewięćdziesiąt osiem chyba, więc dużo, naprawdę w Stanach rzeczy podrożały i to widać gołym okiem, ale, ale fajne rzeczy kupiłem, dużo fajnych rzeczy. Nie kupiłem tej walizki, jak widzicie, ponieważ zadzwoniłem do Angeliki, Angelika powiedziała, że jak coś, to jutro kupimy normalną, lepszą, bo bez sensu jest płacić siedemset osiemset złotych za zwykłą walizkę z takiego, wiecie, marketu. To już lepiej trochę dopłacić i mieć jakąś porządną. Doszedłem, wyszedłem na czterdziestominutowy spacer, żeby, żeby pooglądać po prostu, poszwendać się po Nowym Jorku. E, doszedłem do Madison Square Garden, czyli do najbardziej znanej hali widowiskowej. Tutaj grają Knicksi, tutaj koncerty grają największe gwiazdy.
Motherfucker, I've been mortified, fortified, feeling like a Mordecai. I ain't regular, feel like Jordan wearing forty-five. Traumatized, victimized, seen some of my niggas die. Knock you off a base with a bat when them niggas slide. Homicide, genocide, televised, emphasize, perpetuating war to that nigga, he gon' pick a side.
<laughs> Szybkie jeszcze jedzonko. Jestem naprzeciwko Madison Square Garden w jakiejś takiej dziupli z pizzą na kawałki. Wziąłem, niektóre pizze kosztują tu nawet dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Moje są chyba troszeczkę droższe. Wziąłem salami, wziąłem hawajską i wziąłem Mountain Dew. Za wszystko, za te dwa, za te dwa slice'y pizzy i za Mountain Dew zapłaciłem pięć dolarów. Także <laughs> opłaca się. Chamskie żarełko, bo wiem, jak to będzie na meczu. Kolejki do wszystkiego, wolę się najeść, napić i oglądać, delektować się meczem.
Says there's a thirty minute wait, and mom is getting angry. So I bought the place. Now I own an Applebee's. I'm
Real nigga anthem. Shawty saw my wallet, now she think a nigga handsome. Whoa, telling me she wanted me to hammer. Tryna
Here we go.
Przerwa w meczu i jest tutaj tyle restauracji do wyboru, meksykańskie, burgery, pizze, wszystko co tylko sobie zechcemy. Ja wybrałem sobie sushi, wziąłem nigiri i teraz czekam na drugą połowę, zjem i wracam na swoje miejsce. W ogóle wybaczcie, że nie widzicie w ogóle mojej twarzy, mnie nikomu jej nie brakuje, ale po prostu nie można tutaj wchodzić z aparatem, z, z kamerą jakąś taką dużą, profesjonalną i po prostu nagrywam wszystko telefonem, a totalnie nie potrafię nagrywać siebie, jak siebie nie widzę, a nagrywam wszystko tylną kamerą. Poturlałem się już do hotelu, byłem w pokoju, na chwilę wziąłem kamerę, e, przyszedłem tutaj do lobby hotelowego i mogę chwilę podsumować to wszystko. E, a więc, jeśli chodzi właśnie, że nie wziąłem tego aparatu, dlatego że ostatnio już jak byłem na meczu Netsów, Brooklyn Nets z kimś tam, nie pamiętam nawet z kim grał, to y, uciekałem od ochrony ze względu na to, że chcieli, żebym zostawił aparat y, gdzieś tam, gdzieś tam, nie pamiętam, w jakimś tam schowku i, y, i odebrał numerek, to wszystko. Ja po akcji w Tulum jestem strasznie przewrażliwiony, jeśli chodzi o aparat i gdzieś, gdzie jest dziewiętnaście dwadzieścia tysięcy osób, bo tyle dzisiaj było, jakbym miał zostawiać i liczyć tylko na numerek jak w szatni. Wiecie jak to jest, w szatni rzeczy też się gubią, też czasami ludzie kradną, więc totalnie nie moja bajka, wolałem wziąć telefon i mieć spokój. Angelika sobie ponagrywała w domu. E, wróciłem. Jeśli chodzi, byłem na trzech meczach w życiu. Na Miami Heat, na Brooklyn Nets i na teraz właśnie na Knicksach. Nie ma porównania. Madison Square Garden robi taką robotę, jeśli chodzi o oprawę, jeśli chodzi o wielkość tej sali. Wiecie, to jest sala widowiskowa, gdzie występuje Beyoncé, występują wszystkie największe gwiazdy świata, grają właśnie, e, grają właśnie Knicksi, naprawdę, bo kto nie słyszał o Madison Square Garden, prawda? Wow, naprawdę fenomenalne uczucie. A teraz się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie. Jeśli jeszcze nie obserwujesz mojego kanału, koniecznie to zrób. Widzimy się w kolejnych vlogach. Niech dzieje się magia. Siema.